Co się dzieje u nas w kraju przeciętnie tej choroby?
Tej choroby?
Tak. Czy coś zamierzają to zrobić? Dajmy na to tego, bo słyszałem, że w Stanach Zjednoczonych już znaleźli wynalazek, żeby ta choroba zginęła.
Oj nieprawda, oj nieprawda, to w Polsce, to przecież polski naukowiec opracował taką metodę, że już nikt nie będzie chorował. Wyekstrahował wirusa z wirusa części, że da się żyć.
No wiem, że ostatnio wypowiedź była w tym, że po prostu <clears throat> próbowali to na myszach. Do tego, że jedna mysz przeżyła, druga nie przeżyła. Dlatego nie wiem, czy to prawda jest, czy to fałsz. Bo ogółem uważam, że myszy są odporni. Tak samo jak i szczury. Że są odporni do tego na przeciętnie w kopalniach i do tego. No ale uważam i na wolności to samo.
W kopalniach?
Mała myszka to jest po prostu mało odporna do tego. Szczur więcej odporny jest, bo po prostu on się nie boi nikogo i tutaj i chodzi sobie po wolności. I także Państwu, jak to się mówi, <clears throat> przeciętnie się odżywiajcie dobrze i tu tego. Kolega jeszcze dalej się wypowie.
Co do tych myszy i szczurów, ponieważ myszka jest taka mała, mała, to ona wiele nie przeżyje. Myszy i tak krótko żyją. Natomiast szczury, owszem, na szczurach nie przeprowadzaliśmy żadnych testów na szczurach. Nie, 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 nie. Nic takiego nie robiliśmy. Na ludziach też nie przeprowadzaliśmy testów. Oficjalnie.
Oficjalnie na pewno nie, no bo ludzie się nie poddawali, a druga sprawa, że już tyle ludzi nie żyje.
No nie, nie, nie. Oficjalnie na ludziach. Oficjalnie na ludziach nie przeprowadzaliśmy testów. Oficjalnie na zwierzętach nie przeprowadzaliśmy testów. A Chińczycy natomiast rok przed zagładą mieli już prace naukowe napisane na temat tego wirusa. Może coś do głowy komuś strzeli? Proszę się wypowiadać w tym temacie.
Lekarz chiński, który ogłosił to rok wcześniej, został zwolniony z pracy. Proszę na ten temat coś napisać. Co jeszcze mam do powiedzenia? <laughs> Praca naukowa nie powstaje w tydzień. No, jeżeli na nietoperzach była praca naukowa napisana już rok przed koronawirusem na temat koronawirusa, także chyba jest nad czym myśleć, tak?
O, prawda, to nie powiem, że nie.
No, w Chinach jest już jest praca naukowa na temat koronawirusa rok przed pandemią. Rok przed pandemią. A lekarz, który ogłosił, powiedział, że będzie epidemia z Chin wychodziła, no jest pandemią, <laughs> został zwolniony z pracy, no. No, bez kitu. Dobra, dzięki.
Dobra, dziękuję bardzo i miłego dnia życzę dla Was Państwu.